Łódź jako jedyne miasto wojewódzkie w Polsce nie ma stacjonarnego hospicjum dla dorosłych. Taka placówka powstaje, ale wyłącznie z datków i darowizn. Stowarzyszenie Hospicjum Łódzkie pierwszych pacjentów planuje przyjąć w połowie przyszłego roku. Katarzyna Majewska.
Łódzkie Centrum Opieki Paliatywnej powstaje w budynku użyczonym od miasta przy ulicy Pojezierskiej. Kiedyś mieściła się tu szkoła. Prace rozpoczęły się w maju tego roku. Do tej pory wydano już dwa miliony złotych. Pieniądze stowarzyszenie pozyskało z jednego procenta oraz od darczyńców. W Łodzi wciąż brakuje miejsc na oddziałach opieki paliatywnej. Na opiekę hospicjum domowego trzeba czekać około dwóch miesięcy.
Młodzi ludzie zajmujący się na przykład babcią, dziadkiem, studiujący, nie mogący finansowo zapewnić opieki całodobowej w domu, a jednocześnie to są osoby, które, którym trudno pogodzić się z tym, że muszą osobę chorą oddać w miejsce, które jest położone tak daleko i nie są w stanie odwiedzać jej codziennie.
Najbliższe hospicjum, do którego wożeni są chorzy z Łodzi, jest w Licheniu, czyli sto czterdzieści siedem kilometrów stąd. Łódzkie Centrum Opieki Paliatywnej ma zapewnić opiekę nie tylko medyczną, także wsparcie dla chorego i jego rodziny.
Odchodzenie najbliższego jest bardzo trudne. I tutaj nawet wiedza, reguły pewne nic nam nie dają, żadne, żadne doświadczenie, żadne, żadne, jak człowiek jest, pewne rzeczy ma, informacje, nic to nie da. Więc wydaje mi się, że w pewnym sensie na pewno tak, odchodzenie najbliższych jest bardzo trudne, wzbudza lęk, wzbudza cierpienie.
Tak ma wyglądać skończona inwestycja. Do tego potrzebne są jednak fundusze.
Hospicjum powstaje ze środków własnych Stowarzyszenia Hospicjum Łódzkie, a także ze środków przekazywanych przez darczyńców i sponsorów. Myślę, że nie uda nam się dokończy-, dokończyć tej inwestycji bez Państwa wsparcia.
Stowarzyszenie Hospicjum Łódzkie proponuje kupno cegiełek. Najdroższe są po sto złotych, najtańsze po dwa złote. Można je kupić w siedzibie stowarzyszenia przy ulicy Jaracza pięćdziesiąt pięć i w niektórych parafiach. Wszystkie informacje można znaleźć na stronie w w w kropka hospicjum kropka s n s kropka p l.
Organizatorzy Piotrkowskiego Festiwalu Kabaretowego Trybunały Kabaretowe próbują zasilić swój budżet. Sponsoring to nie jedyne źródło.